80. rocznica tragicznej zbrodni, jaka miała miejsce przy nasypie kolejowym obok cegielni w Dębicy. 2 lutego 1944 roku 54 polskich obywateli zginęło z rąk niemieckiego okupanta w ramach odwetu za akcję przeprowadzoną przez żołnierzy dywersji Armii Krajowej. Jak co roku mieszkańcy spotkali się na uroczystościach religijno-patriotycznych.
Mamy tutaj żywą lekcję historii, można tutaj przeżyć tak naprawdę te uroczystości, to co się tutaj wydarzyło te lata temu. Można po prostu też oddać hołd osobom poległym nie tylko w obronie ojczyzny, ale także podczas wojny, którzy oddali po prostu życie tutaj za tę ziemię, za naszą ojczyznę.
Ponieważ jesteśmy harcerzami i harcerstwo to jest przede wszystkim nasz, żeby pokazać nasz lokalny patriotyzm. Dzięki też takim datom możemy pokazać naszym rówieśnikom, że nie tylko osoby starsze, albo nie tylko osoby z rządu, albo z jakichś instytucji państwowych mogą się udzielać, ale również młodzież i również osoby, które są po prostu naszymi rówieśnikami i w każdym wieku możemy pokazywać, że ludzie mogą oddawać hołd i pamiętać o właśnie takich osobach, które tutaj poległy.
80. rocznica pomordowania tutaj na nasypie kolejowych mieszkańców. Dobrze, że jesteśmy tu, dobrze, że pamiętamy, dobrze jest młodzież, bo to jest nasze świadectwo i można powiedzieć podziękowanie za to, że oddali życie dla dobra naszej ojczyzny.
Pamiętamy, bo są w naszej trudnej historii takie momenty, o których warto pamiętać, dlatego jesteśmy tutaj. Jesteśmy tutaj nie pierwszy i nie ostatni raz i o takich momentach, o takich chwilach trzeba zawsze pamiętać.
Pamiętamy o tych, którzy walczyli o ojczyznę. Sejmik, samorząd województwa uczestniczy w upamiętnieniu wielu takich wydarzeń. Cieszy, że Inspektorat Rzeszowski jest uhonorowany przy takim licznym udziale mieszkańców Dębicy i różnych instytucji.
Uroczystości rozpoczęło nabożeństwo w kościele pod wezwaniem Ducha Świętego. Podczas ceremoniału patriotycznego przy cegielni nie zabrakło jak zawsze apelu pamięci i salwy honorowej. Odśpiewano także hymn państwowy. Kwiaty złożono pod obeliskiem, a także na zbiorowej mogile 54 ofiar egzekucji, która znajduje się na cmentarzu wojskowym w Dębicy.
Pod koniec stycznia 1944 roku żołnierze Kedywu Krakowskiego Okręgu Armii Krajowej wykonali dwie akcje zamachowe na Hansa Franka, na pociągi, w których podróżowali niemieccy żołnierze. Pierwsza akcja Została przeprowadzona 29 stycznia 1944 roku w rejonie Niepołomic. Natomiast druga akcja została przeprowadzona przez oddziały KDW Inspektoratu Rzeszowskiego w nocy z 30 na 31 stycznia pod Czarną Tarnowską. W wyniku tych dwóch akcji dywersyjnych Niemcy w odwecie zamordowali 100 Polaków, w tym 54 zamordowano przy torach kolejowych w Dębicy. Corocznie upamiętniamy te wydarzenia. W tym roku, pomimo trwających ferii, w tych uroczystościach wzięły udział delegacje młodzieży szkół podstawowych i ponadpodstawowych. To szczególnie ważne, aby ta pamięć w naszym społeczeństwie, a szczególnie w młodym pokoleniu, była nieustannie żywa.
Na uroczystości zaprosiło Miasto Dębica i Parafia Matki Bożej Anielskiej w Dębicy, a także partnerzy wydarzenia: Światowy Związek Żołnierzy AK w Dębicy, Wojsko Polskie, Związek Harcerstwa Polskiego Hufiec Dębica, Związek Strzelecki Strzelec Józefa Piłsudskiego w Dębicy oraz Miejski Ośrodek Kultury.